Przychodzi facet do klubu nocnego, podchodzi do prostytutki i się pyta.
Co mi zrobisz za pięć złotych?
Dam ci włożyć i wyciągnąć.
Idą do pokoju, facet zakłada gumkę, wkłada i czeka.
Czemu nie wyciągasz?
Bo mam tylko dwa pięćdziesiąt.
Szef daje pracownikowi urlop, w którym może udać się na finansowane przez firmę wakacje. Zastrzega, żeby z wszystkich wydatków przywieźć fakturę. Po dwóch tygodniach pracownik wraca i pokazuje fakturę szefowi. Wyżywienie sto dwadzieścia złotych, nocleg czterysta złotych, wycieczki trzysta złotych, wizyta w klubie nocnym dwa tysiące złotych. Szef czyta i mówi.
Na przyszłość proszę nie pisać tak wprost wizyta w klubie nocnym, tylko powiedzmy wbijanie gwoździ.
Za rok pracownik znów ma darmowe wakacje, wraca i pokazuje fakturę. Wyżywienie dwieście złotych, nocleg tysiąc złotych, wycieczki dwieście złotych, wbijanie gwoździ sześć tysięcy złotych, naprawa młotka pięć tysięcy złotych. Mąż idzie do seksuologa, ponieważ ma problem. Seksuolog pyta się, kiedy ostatni raz uprawiał seks. Mąż nie pamiętał, więc zadzwonił do żony.
Kochanie, kiedy ostatni raz uprawialiśmy seks?
A kto mówi?
Żona wraca wcześniej do domu i zastaje męża z kochanką w łóżku. Wściekła, krzyczy do niego.
Obiecałeś mi ostatnio, że już nie prześpisz się z żadną nową kobietą.
Facet na to.
Spokojnie, kochanie, to nie nowa, tylko ta sama co wcześniej.
Egzamin na prawo jazdy. W kolejce stoją dwie blondynki i rozmawiają ze sobą. Pierwsza mówi.
Obym tylko znowu nie trafiła na egzaminatora Nowaka.
Dlaczego akurat na niego?
Ostatnio jak go miałam, to mnie od razu oblał.
Jak to od razu? Nie ruszyłaś nawet?
Nie ruszyłam, bo było to tak. Wsiadam do samochodu, a on mi mówi: dziękuję, nie zdała pani, a ja mu mówię: chwileczkę, jak to nie zdałam? Przecież jeszcze nawet nie ruszyłam. A on mi na to: jak chciała pani zdawać, skoro usiadła pani na tylnym siedzeniu? Mówię ci, straszna z niego kosa.
Farmer i jego córka wracają z miasta. Po sprzedaniu całorocznych zbiorów wiozą sporo gotówki i worek mąki. Wtem napada ich zły zbój i okrada z czego się tylko da. Kilka chwil później farmer zaczyna biadolić.
Rany, jesteśmy zrujnowani. Trzydzieści tysięcy złotych przepadło i mąki na chleb nie ma.
Tata, nie marudź, z kasy zrobiłam sporą rolkę i schowałam, tata zgadnie, gdzie?
Dobre dziecko z ciebie. Szkoda, że mamy z nami nie było. Może i mąkę byśmy uratowali.
W wagoniku kolejki na Kasprowy turysta konwersuje z góralem.
Paco, a co by było, gdyby ta lina się urwała?
A to by było trzeci raz w tym tygodniu.
Jedzie baca bryczką przez granicę. Zatrzymuje go żołnierz i pyta.
Co wieziecie w tej beczce, baco?
Sok z banana.
Ale banan nie ma soku.
To masz pan, spróbuj.
Żołnierz próbuje, krzywi się i mówi.
Fuj, a jedź se, baco, dalej.
Na to baca do konia.
Wio banan.
Baca czeka na autostopie. Podjeżdża, facet mówi.
Wskakuj.
Chciał go przestraszyć, że walnie w kobietę. Jedzie na nią i szybko wykręcił, a baca mówi.
Dobrze, że otworzyłem drzwi, bo byśmy jej nie trafili.
Stary baca dawał do gazety nekrolog po swojej żonie i spytał o cenę.
Do pięciu wyrazów za darmo.
No, to niech będzie. Zmarła Jagna Górska.
Ma pan do dyspozycji jeszcze dwa wyrazy.
To niech będzie, zmarła Jagna Górska, sprzedam Opla.
Baca został oskarżony o nielegalne posiadanie broni. Pod koniec rozprawy sędzia pyta się.
Czy oskarżony ma coś na swoją obronę?
Tak, czołg w stodole.
Idzie dziewczyna do Zakopanego i po drodze spotyka bacę i się go pyta.
Daleko do Zakopanego.
A jakieś dwa kilometry.
A mogę się z panem zabrać?
Pewnie.
Minęła godzina i dziewczyna pyta się górala.
Daleko jeszcze do Zakopanego.
Teraz to jakieś pięć kilometrów.
Przychodzi córka do matki i mówi.
Mamusiu, jestem w ciąży.
Dziecko, a gdzie ty miałaś głowę?
Pod kierownicą, mamusiu.
Jasiu pyta się ojca.
Tato, ile kilometrów ma Nil?
Nie wiem.
A kto to był Jan Henryk Dąbrowski?
Nie wiem.
A stolicą jakiego państwa jest Madryt?
Jasiu, nie męcz tatusia.
Nie strofuj dziecka, kochanie. Jak się nie będzie pytał, to niczego się nie dowie.
W raju, w wieży z kości słoniowej, siedzi spracowany i zmęczony swoimi codziennymi obowiązkami. Bóg ma dość presji i stresów związanych z byciem najważniejszym, postanawia więc udać się na urlop. Wzywa więc swoich najbardziej zaufanych ludzi, by razem zastanowić się nad idealnym miejscem odpoczynku. Święty Piotr, drapiąc się po głowie, proponuje.
Może Mars? O tej porze roku jest tam całkiem przyjemnie, ciepło i cicho.
E tam. Byłem tam tysięcy lat temu, zero klimatu i kurz unosi się taki, że nie widzisz, gdzie idziesz.
Więc może Pluton?
Nie. Byłem tam dziesięć tysięcy lat temu. Strasznie piździ, w ogóle jakoś nieswojo.
Merkury?
Zapomnijcie. Pięć tysięcy lat temu spaliłem tam sobie tyłek, upał jak skurczysyn.
Już wiem, Ziemia będzie idealna.
Jaja sobie robisz? Mam tam przesrane. Dwa tysiące lat temu puknąłem tam jakąś dziewicę i do dzisiaj o tym gadają.
Jasio pyta się taty.
Tato, wiesz, który pociąg ma największe spóźnienie?
Który, synku?
Ten, który w zeszłym roku obiecałeś mi na gwiazdkę.
Jedzie blondynka autostradą, nagle dzwoni do niej szef.
Co ty robisz do tej pory, że nie ma cię jeszcze w pracy?
Przepraszam, szefie, ale jest wielki korek.
Jaki jest długi?
Dokładnie to nie wiem, bo jadę pierwsza.
Dwie blondynki oglądają transmisję turnieju skoków. Po niezbyt udanym skoku Piotra pokazują powtórkę. Jedna blondynka woła drugą.
Chodź szybko, skaczę jeszcze raz, może teraz wyląduję dalej.
E, co ty? Przecież od razu widać, że leci wolniej.
Wsiadają dwie blondynki do piętrowego autokaru. Jedna idzie do góry, a druga zostaje na dole. Po chwili ta z góry szybko schodzi na dół i mówi do tej z dołu.
Ty tam nie idź, bo tam kierowcy nie ma.
Blondynka jedzie samochodem. Nagle uderzyła w mur. Po chwili przyjeżdża policja i pyta się blondynki.
Dlaczego pani uderzyła w mur, mimo że nie jechała pani bardzo szybko?
To nie moja wina, przecież trąbiłam, a on nie zareagował.
Zapytano blondynkę, czy wie, kiedy rodzą się dzieci. Nie wiedziała, więc wyjaśniono jej, że to bardzo proste. W dziewiątym miesiącu. Blond dziewczę rozradowane opowiedziało zagadkę przyjaciołom.
Wiecie, kiedy rodzą się dzieci? To proste, we wrześniu.
W samochodzie jedzie czterech łysych gangsterów, a w bagażniku siedzi biznesmen. Gościu boi się, bo nie wie, co z nim zrobią i nawet trochę popuścił. Nagle auto staje, klapa się otwiera. Biznesmen widzi policjanta.
O, jak dobrze, że pana widzę, tak się bałem.
Na to policjant.
Nie gadaj, tylko się posuń.
Do banku w Szwajcarii wchodzi klient z walizką i ściszonym głosem mówi do bankiera.
Chciałbym wpłacić pieniądze. W tej walizce jest całe cztery miliony euro.
Na to bankier uśmiechnięty.
Proszę nie ściszać głosu, bieda to żaden wstyd.
Mówi ojciec do syna.
Synu, znalazłem ci wspaniałą kandydatkę na żonę.
Ale tato, sam potrafię znaleźć sobie dziewczynę. Kto to jest?
To córka Kulczyka.
Super! Trzeba było tak od razu.
Ojciec udaje się do Kulczyka na rozmowę.
Dzień dobry panu. Wydaje mi się, że znalazłem doskonałego kandydata na męża pańskiej córki. Wie pan, ale ja nie szukam męża dla mojej córki. Ależ to wiceprezes Orlenu. Cudownie! To zmienia postać rzeczy.
Następnie ojciec udaje się do prezesa Orlenu.
Witam pana, panie prezesie. Przychodzę z dobrą nowiną. Mam idealnego kandydata na wiceprezesa w pańskiej firmie.
No tak, ale ja nie szukam nikogo na tę posadę.
Jest pan pewien? To zięć Kulczyka.
O, chyba że tak.
Pewien młody bogacz chciał wstąpić do klubu milionerów. Przyjechał tam i poprosił o członkostwo. Ale że bogacze go nie znali, zaczęli go wypytywać.
Czy ma pan dwupiętrową kamienicę?
Nie.
Czy jeździ pan Mercedesem?
Nie.
A ma pan może chociaż taki naszyjnik ze złota i diamentów?
Nie.
Więc przykro nam, ale nie możemy pana przyjąć.
Załamany bogacz wraca do willi i woła służącego.
Janie.
Tak?
Zamów firmę budowlaną i każ zburzyć w naszej kamienicy wszystkie piętra powyżej drugiego. Sprzedaj nasze Jaguary i Cadillaki i kup te niemieckie złomy, którymi wszyscy jeżdżą.
I jeszcze coś?
Tak, zdejmij Azorowi obrożę i przynieś mi ją tutaj.
Rozmawiają dwaj bankowcy.
Wiesz, przez ten kryzys to nie mogę spać. Wiercę się całą noc, ale z nerwów nie daję rady zasnąć.
A ja śpię jak niemowlę.
No co ty, naprawdę? Jak to, jak niemowlę?
No po prostu całą noc ryczę, a nad ranem sram w gacie.
Dwie blondynki oglądają transmisję turnieju skoków. Po niezbyt udanym skoku Piotra pokazują powtórkę. Jedna blondynka woła drugą.
Chodź szybko, skaczę jeszcze raz, może teraz wyląduję dalej.
E, co ty? Przecież od razu widać, że leci wolniej.
Kierownik sklepu wzywa do siebie sprzedawczynię, oczywiście blondynkę, która spóźniła się dwie godziny do pracy.
Proszę się nie gniewać,
Tłumaczy się blondynka.
ale jestem w ciąży.
Naprawdę od kiedy?
No, będą już jakieś dwie godziny.
Blondynka wysiada z samochodu i dzwoni do męża.
Kochanie, samochód chyba jest zepsuty, bo nie chcę jechać.
Na to mąż odpowiada jej.
Skarbie, tyle razy ci mówiłem, że jak mnie nie ma, to musisz wsiadać do samochodu po lewej stronie.
Blondynka dzwoni do warsztatu samochodowego i mówi.
Coś mi spod auta kapie, takie ciemne, gęste.
Mechanik odpowiada jej.
To olej.
Okej, dobra, no to oleję.
Blondynka jedzie zdenerwowana zygzakiem po ulicy. Zatrzymuje ją drogówka. Facet zagląda do auta kobiety.
Co pani do cholery wyprawia?
Proszę pana, jadę sobie, a tu nagle drzewo mam przed sobą. To skręcam, ale znowu jakieś drzewo, skręcam i cały czas widzę jakieś drzewa.
Proszę wyjąć choinkę zapachową, to wszystko będzie w normie.
Policjant zatrzymuje blondynkę za przekroczenie prędkości i pyta ją bardzo grzecznie, aby pokazała mu prawo jazdy. Blondynka obrażona odpowiada.
Chciałabym, abyście lepiej ze sobą współpracowali. Nie dalej jak wczoraj jeden z was zabrał moje prawo jazdy, a już dziś oczekujecie, że je wam pokażę.
Blondynka pracuje w hotelu jako sprzątaczka. Jej prezes mówi:
Posprzątaj windę.
Na wszystkich piętrach?
Przychodzi blondynka do lekarza i krzyczy.
Panie doktorze, pomocy, trzmiel mnie urządlił.
Spokojnie, zaraz posmarujemy maścią.
Ale jak go pan posmaruje, skoro on już poleciał?
Posmaruję tam, gdzie panią urządlił.
To było tam w parku na ławce.
Posmaruję tę część ciała, w którą cię urządlił.
A, to było trzeba tak od razu. To tu w palec.
A który to konkretnie?
Skąd mam to wiedzieć? Wszystkie trzmiele wyglądają podobnie.
Dwie modelki do siebie.
Ale schudłaś. Jak to się stało?
Mąż mnie zdradza i ze zgryzoty nie mogę jeść.
Rzuć drania.
Co to to nie jeszcze cztery kilo?
Mąż wraca z pracy. W progu wita go żona, niesamowicie uradowana blondynka.
Kochanie, co cię tak ucieszyło? Z jakiego powodu masz taki dobry humor?
Wiesz, kochanie, te puzzle, co mi podarowałeś dwa tygodnie temu, dzisiaj udało mi się skończyć układać.
I co? To jest taki powód do radości?
Ależ tak, kochanie, na pudełku pisało, że od dwóch do pięciu lat.
Przychodzi blondynka do sklepu i przez pół godziny męczy się z otwarciem drzwi. Gdy już weszła, sklepowa mówi.
Co pani tak długo otwierała te drzwi? Przecież jest napis ciągnąć.
Na to blondynka.
Tak, ale nie piszę, w którą stronę ciągnąć.
Dwie blondynki chciały zdobyć Nagrodę Nobla i myślą, jakby to zrobić. Jedna wpadła na genialny pomysł.
No to może polecimy na słońce.
No coś ty głupia, spalimy się.
To polecimy w nocy.
Przychodzi blondynka do sklepu i mówi.
Chciałam złożyć skargę.
Tak? A z jakiego powodu?
Dlaczego moje lejsy prosto z pieca są zimne?